Czy też masz ten sam problem co ja, że nieważne ile pieniędzy nie wydasz na myjni bezdotykowej, samochód cały czas jest brudny, jest na nim taki cały czas brud i szczególnie w białym aucie, tak jak w moim przypadku, ten samochód nie jest nigdy w pełni biały. I to niezależnie ile bym się na tej myjni nie wystał, nie wymarzł i ile bym nie wydał pieniędzy. Jestem w studio detailingowym mojego dobrego kolegi Dominika i dostałem zadanie przyjechać już opłukanym autem. Nałożyłem na ten samochód pianę, opłukałem go wodą demineralizowaną. Na moje oko wciąż nie jest czysty, ale za chwilę sprawimy, by był.
Każdy z Was, kto jeździ na myjnie bezdotykowe, ma odwieczny problem, czyli tak zwany film drogowy. Jest to brud powierzchowny, który osadza się na samochodzie, którego nie jesteśmy w stanie zmyć za pomocą myjni bezdotykowej czy piany aktywnej i opłukiwania. Dlatego w dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak za pomocą szamponu Waterless poradzić sobie z tak niewielkimi zabrudzeniami i umyć ten cały samochód razem z osuszaniem w 15 minut, pomijając felgi, które musimy poświęcić również około 10, maksymalnie 15 minut, aby wyglądały one idealnie. Zabieramy się za mycie. Mamy już rozrobione w wiadrze szampon Waterless oraz gąbkę i mycie polega na tym, aby przystawić gąbkę do powierzchni niewielkimi ruchami góra-dół, prawo, lewo, jak komu jest wygodnie. Chodzi o to, aby nie pominąć żadnego brudnego elementu. Mycie szamponem Waterless jest to jedna z przyjemniejszych rzeczy, ponieważ nie używamy do tego zbyt wielkiej siły. I druga rzecz jest dosyć dziwna, ponieważ ten szampon, jak zdążyliście zauważyć, się w ogóle nie pieni. Ma w sobie substancje czyszczące. Polega to na tym, żeby przystawić gąbkę do lakieru i niewielkimi, delikatnymi ruchami ściągnąć cały brud. Dodam, że po każdym elemencie będziemy płukali gąbkę, ponieważ chcemy jak najbardziej wyeliminować to, aby nie porysować lakieru. Zobaczycie, że jest to na tyle proste, że Mateusz, który będzie robił to pierwszy raz, z pewnością sobie poradzi i po umyciu ze mną pierwszy raz samochodu nie będzie już nigdy więcej korzystał z innego systemu do mycia, ponieważ jest on naprawdę genialny.
Ubraliśmy rękawiczki, to jest ważny element, jeżeli chcecie, wytłumaczymy Wam w oddzielnym filmie. Wiadro stawiamy tuż przed samochodem, może tego nie być widać na kamerze. Gąbki w dłoń i ruszamy.
Mamy to.
Szybko poszło.
Tak. Jak Ci się myło, Mateusz?
Dobrze i dziwnie. Po pierwsze, było bardzo szybko, więc jestem zadowolony. Efekt też mnie cieszy, ale nie było piany. Myślałem, że zawsze ta piana musi być. No i druga rzecz, ten brud tak bardzo ciekawie odchodził, odklejał się od tego lakieru.
Tak, jeżeli chcecie, jeżeli jesteście ciekawi zalet i w ogóle filmu o szamponie Waterless, zostawcie komentarz tutaj, a zrobimy dla Was osobny film na ten temat. Ja bym chciał jeszcze wspomnieć na koniec tego filmu o tym, abyśmy pamiętali o kilku podstawowych zasadach. Pierwsza to jest taka, aby zanim przejdziemy do mycia, musimy dokładnie wypłukać samochód z Piachu, kurzu i innego osadu, który możemy wypłukać. Druga sprawa jest taka, aby używać odpowiedniego szamponu, odpowiedniej gąbki, nie stosować mocnego docisku, jak najczęściej płukać gąbkę oraz stosować bezpieczne ręczniki.
Ja tylko zwrócę na sam koniec uwagę na efekt. Bo ten efekt za chwilę zobaczycie z bliska, jak tylko zdejmiemy kamerę z góry, ale przede wszystkim świetna rzecz, która dla Dominika pewnie jest oczywista, a dla mnie jest niesamowita, to to, że przy osuszaniu nie zostały żadne smugi. Po prostu wystarczyło przejechać ręcznikiem i cała mokrość, która była na tym samochodzie, znikała. Szczególnie dobre jest to na czarnych elementach, których na aucie mam sporo. I co? Problem rozwiązany.
Problem rozwiązany. Jeżeli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzu, na pewno odpowiemy Wam. Oraz jeżeli macie jakieś ciekawe pomysły na kolejne filmy, również możecie pozostawić nam w komentarzu. Na pewno nagramy coś dla Was.
Tym samym kończymy. Mamy nadzieję, że film Wam się podobał, że ten problem, który ja mam, również Wy macie i tym samym został rozwiązany. Jeżeli interesuje Was więcej prostych rozwiązań na trudne problemy z utrzymaniem czystości i dobrej kondycji samochodu, subskrybujcie ten kanał, by być na bieżąco. Do zobaczenia!
Na razie.